O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 26 stycznia. Jak widać w tle, od razu po wjechaniu do kurnika, do budynku inwentarskiego, tak, bo kurnik, nie wiem, czy możemy nazywać kurnikiem obiekt, w którym są hodowane czy gęsi, czy też kaczki. Poprzednią taką akcję widzieliście jakoś na przełomie, no, listopada, grudnia. Wtedy woziliśmy też towar. Produkcja tutaj na firmie się trochę zmieniła. Kiedyś była to tylko gęś. Teraz od kilku miesięcy jest to tak, że na części budynków kaczka na tucz. No i wiadomo, ten cykl produkcji kaczki trwa zdecydowanie krócej, bo około 6 tygodni. No i wiadomo, że po każdej partii ten obornik trzeba wyrzucić. Jest trochę tej pracy, wiadomo, ale towar cenny, o tym już mówiłem wiele razy. W sumie tutaj mówię już współpraca od lat jest, widzicie, trzeba się oderwać w zimie, pobrudzić maszyny, trzeba jeździć, o właśnie, widzicie, coś innego jak zawsze, nie ładujemy na przyczepy, tylko składujemy na utwardzonym placu, ponieważ na drodze jest tak fatalnie, jeśli chodzi o przejazd, dół jest zmrożony, u góry jest chlapa. Po przejechaniu ciągnikiem z przyczepami przez kilka razy z drogi zostałoby niewiele, później nie przejechałby osobówką, już teraz osobówką miejscami jest ciężko. Wczoraj jechałem z ziemniakami, to Passat naprawdę nie chciał jechać, także nie będziemy ludziom tutaj psuć dróg, oczywiście też do siebie na gospodarstwo, bo tutaj pod gospodarstwo byśmy to wozili. Składujemy na plac i będziemy to wywozili, nie wiem, w przyszłym tygodniu, jeśli obeschnie, bądź jeśli przyjdą przymrozki, zobaczymy jak pogoda. Plac tutaj utwardzony z kratkami ściekowymi do zbiorników na gnojówkę czy gnojowicę, na gnojówkę chyba, także tutaj jakby bez obaw. Układam akurat tutaj na skos, tam jest kratka ściekowa, więc towar będzie bezpiecznie sobie leżał. Dlaczego towar nie może czekać? No wiadomo, jak już tutaj ktoś ma cykl produkcji ustawiony, no to nie będzie teraz czekał 2 tygodnie, aż ja wyrzucę. W przyszłym tygodniu, zaraz po niedzieli, dzisiaj mamy środę, bodajże tak, środę. W przyszłym tygodniu przyjeżdża tutaj nowy wstaw, wiadomo, trzeba ten budynek umyć, wyczyścić, zdezynfekować, zaścielić, przygotować, wiadomo, grzanie, bo no, na ten pierwszy start budynku wiadomo, że to wygrzanie musi być. No i to tyle chyba w temacie obornika. Vlogów nie było już jakiś czas na kanale. No niezbyt wiele się dzieje na gospodarstwie. Teraz myślę, że ten luty będzie bardziej intensywny. Dojadą nowe nabytki, dojedzie ciągnik. Jako taka niespodzianka, coś tam mogę wam zdradzić. Rozsiewacz jest już na placu, czekam na finalizację dofinansowania. W przyszłym tygodniu myślę, że w kolejną niedzielę, to już pewnie będzie pierwsza niedziela lutego, ukaże się jakiś materiał Jakiś materiał na kanale. To tyle z tego, co na gospodarstwie. Też w przyszłym tygodniu bierzemy się za skończenie ciapka. Bierzemy się, jak dobrze pójdzie, za remont ładowarki. Trzeba to zrobić, bo przyjdzie wiosna, przyjdzie marzec, zacznie się praca w polu. W tym roku też ładowarka będzie miała trochę więcej pracy jak zawsze na wiosnę. Chociaż ze względu na same nawozy, 3/4 nawozów to będą nawozy posypowe, to będzie pulan, pulan makro, trochę mocznika z inhibitorem. Teraz jeszcze będziemy, zaraz jak tylko rozsiewacz przyjedzie, rzucali sól potasową. Jak już jesteśmy przy temacie nawozów, no tak, za miesiąc start, właściwie tutaj tego czasu zostało już, można powiedzieć, niewiele, tak, przez miesiąc. Dla tych, którzy czekali, o, na końcu popuszczą, stanieje, został miesiąc. Ja uważam, że to już nie stanieje, nawóz jednak widać systematycznie, delikatnie idzie do góry. Żeby tylko nie było problemu z dostępnością dla tych, co czekają do ostatniej chwili. Fosfor, potas, moim zdaniem można sobie wypuścić, magnez, siarkę, chociaż to są sprzymierzeńcy azotu, ale stricte nawożenia azotowego bym nie odpuszczał. Jeśli ktoś nie ma nawozów, to no nie wiem, no ja bym kupił, tak? No azot to jest najważniejszy składnik plonotwórczy. Ile może dać pszenica bez azotu? 2 tony, 2,5 tony. Także tutaj nawet zmniejszyć te ilości, tak? Obciąć sobie od tego, co zawsze dawaliśmy po 30%, ale ten azot sypać, tak? No tutaj na tym zbyt wiele bym nie oszczędzał, bo uważam, że zbyt wiele możemy stracić. Też no dla osób, tak, które jakby nie mają za co kupić tych nawozów. Może to nie jest dobra droga, tak? Ale jeśli już nie ma wyjścia, sprzedaliśmy zboże w żniwa, tak? Nie kupiliśmy azotu, myśleliśmy, że kupimy pewną ilość towaru. Niestety ze względu na cenę kupiliśmy 1/3. Może warto pomyśleć o wzięciu nawozu w termin, tak? W termin często też firmy dają nawozy na tak zwaną krechę z płatnością odroczoną. Ale muszę wam powiedzieć, tutaj będzie też małe lokowanie produktu. Myślę, że nie będzie to nic złego, bo mogę powiedzieć tutaj kilka cennych jakby informacji dla was. Słuchajcie, na Agronomist, no dobra, może zaczniemy jeszcze od drugiej strony. Chcąc wziąć sobie w termin nawozy, czy też środki ochrony roślin, materiały do produkcji w firmach typu, nie wiem, dajmy na to Ampol, Merol, Scandagra, Jawal Mrocza i tak dalej. Oprocentowanie w skali miesiąca wynosi teraz już od 1 do nawet 1,2, 1,3% w skali miesiąca. Czyli mamy powiedzmy od 10 do powiedzmy nawet 13% w skali roku.
Jakby wiem, że kredytowanie, tak, to jest, no, to nie jest pewna rzecz, tak, ale jakiś tam ratunek może to być. Mówię, nawożenia azotowego bym nie odpuszczał, można dać mniej, ale jednak jak ktoś tych nawozów nie ma, to może warto się rozejrzeć. Też jako taka ciekawostka, ciekawostka, nie ciekawostka, już wcześniej wam mówiłem, powiem wam jeszcze raz, że na www.agronomist.pl istnieje coś takiego jak zakładka kredytomat. W kredytomacie macie także opcję związaną z nawozami, z środkami ochrony roślin, z takim bieżącym finansowaniem i takie krótkoterminowe finansowanie w BNP możemy mieć załóżmy za 7% w skali roku, tak? Czyli na jakieś tam 0,5 w skali miesiąca, czyli właściwie oszczędzamy 0,5%, tak? Także tutaj przedstawię też, jak z tego kredytomatu skorzystać. Tutaj zaraz będzie wstawka, jak tutaj możemy się skontaktować, poznamy własne warunki, ale mówię, jest możliwość takiego krótkiego kredytowania. Wystarczy, że wejdziecie na stronę, podacie swoje dane, skontaktuje się z wami przedstawiciel i przekaże wam ofertę między innymi na nawozy, na środki ochrony roślin, tak, bo niektórzy nawozy może mają, nie mają środków ochrony roślin. Po co przepłacać, tak? Po co płacić w skali roku 12%? O, tak się wydaje, 1% w skali miesiąca, co to jest? Ale w skali roku to już jest 12%, tak? A tutaj mamy oprocentowanie w granicy powiedzmy 7% w skali roku. Również możemy wziąć sobie takie finansowanie na 7 miesięcy, 8 miesięcy. Mówię, jako taki ratunek, tak? Jeśli już będziemy się decydowali na to kredytowanie, to może też warto zajrzeć do innych, a nie iść na łatwiznę, brać w firmie, w której się nawóz kupiło i przepłacać, bo nie tędy droga, tak? Akurat w moim przypadku korzystałem już tutaj z finansowań na maszyny, czy też na jakieś tam kredyty na ziemię BNP. Mówię, Agronomist to portal dla rolników.
No i tak, wchodzimy na agronomist.pl, logujemy się tutaj. Tutaj oczywiście moje narzędzia, aktualna pogoda, średnie ceny skupu zbóż. No dzisiaj niestety pszenica również w dół. Poszukujemy tutaj zakładki kredytomat, wchodzimy w kredytomat, tak jak mówiłem. Warto skorzystać z tej opcji, no ze względu na to, że jednak można coś tam zaoszczędzić, będzie to kredytowanie tańszym od tego, które proponują firmy sprzedające. No i tak, jak to działa? Mamy tutaj cały rozpis, do czego szukamy. W czym możemy Ci pomóc? Potrzebuję bieżącego finansowania, to będzie tutaj dotyczyło mnie. Możemy też Za zakładkę tutaj wybrać inwestycje w rozwój Twojego gospodarstwa, tak jak na przykład finansowanie maszyn. Wybieramy to, co nas interesuje, czyli zakup nawozów, nasion, paszów, środków ochrony roślin. Potrzebuję bieżącego finansowania, oczekujesz kredytu spłacanego w ratach. Wybieramy, czy tak, czy nie. Czy kredyt z zabezpieczeniem rzeczowym? Wybieramy opcję nie. No i mamy tutaj wstępne możliwości finansowania. Zobaczcie, rzeczówka light się kredyt nazywa. Maksymalny okres finansowania 7 lat. Oczywiście możemy sobie to ustawić na krótszy okres, nie wiem, roczny, półroczny. Maksymalna kwota kredytu tutaj akurat mamy 200 tysięcy. Na pewno jeśli podalibyśmy zabezpieczenie rzeczowe, można byłoby uzyskać więcej. No i wystarczy, że zapytamy o ofertę. Jak to mówią, kto pyta, nie błądzi. Warto zapytać, warto gdzieś tam może coś zaoszczędzić, jeśli tak już planujemy kredytować sobie taki nawóz. Warto zapytać. Tutaj konsultant odezwie się, pomoże, doradzi. Mówię, rozmowa nic nie kosztuje, a może Wam to pomoże. Także lecimy z resztą filmu.
No i tak właściwie za miesiąc będziemy w polu, pewnie pogoda, no nic na to nie wskazuje, żeby ta zima miała wrócić. Lepiej by było, żeby teraz mroziło delikatnie, a nie to tak nie wiadomo, czy to wiosna, czy to nie wiosna, raz pada jakaś mrzawka, w sumie żaden to opad. Styczeń po raz kolejny, jako kolejny miesiąc, również bardzo suchy w styczniu, do tej pory spadło chyba około 15 mm ze wszystkich opadów śniegu, więc z wodą za ciekawie nie jest. Miejmy nadzieję, że dalej się ta sytuacja trochę poprawi. Mówię, gdyby nie ta chlapa na wierzchu, jak byłby rozsiewacz, to sole potasowe można by sypać bez przymrozków, żadnych kolejn, niczego. Twardo na polu. <coughs> Także tak to wygląda. Pracy nie brakuje, tak? Ten grudzień w moim przypadku był trochę luźniejszy. Jakoś tam za tę pracę się mocno nie brałem. Teraz styczeń jest już zdecydowanie bardziej intensywny. No i działamy, działamy. Mówię, no luty myślę, że już będzie bardziej owocny w filmy. Myślę, że nowymi nabytkami, co niektórzy będą trochę zdziwieni. Fajne, myślę, że fajne sprzęty przyjadą. No i tak sobie to tutaj układamy. Tutaj widzę, że butle z gazem, ale chyba puste, czekają na pewnie wymianę na pełne. O, niestety gaz też drogi, tak? Koszty ogrzewania takich budynków, czy też mieszkań, firm i tak dalej są horrendalne niestety te ceny energii. No ale my konsumenci to odczujemy, tak? To do nas finalnie te podwyżki dotrą, tak?
To my będziemy za nie płacić, a to drożyzna się dopiero zacznie. Też jak już jesteśmy tak przy aktualnych cenach, nawozy lekko do góry, mówię tutaj się nie oglądać, bo no później może być zdziwienie, że na 1 marca ktoś zostanie bez towaru. O tyle pszenica, zboże na szczęście odbiło, bo był moment, już myślałem, kurczę, mówię, prawie cały towar leży na magazynie. Spadło pszenica konsumpcyjna na 1200 zł, na szczęście ostatnie 2 czy 3 dni ładne zwyżki na Matifie, 1340 powiedzmy na podwórku za konsumpcję jest już wynikiem do osiągnięcia, trochę to odbiło, zobaczymy co będzie dalej, jakby będzie, myślę, że to już pora na sprzedanie towaru, bynajmniej części, żeby za dużo nie ryzykować. Też no niepokój, tak, na tej wschodniej granicy, co tam Rosja z Ukrainą pokaże, co to się tam wydarzy na tym świecie, tak, ta sytuacja gospodarcza jest niepewna, na szczęście, no w naszym przypadku, tak, no wiadomo, hodowcy narzekają, bo świnie niestety na dnie. Teraz też słyszałem tutaj od kolegi, że tucznik staniał praktycznie o 50 groszy, co jest masakrą, tak, przy tych cenach, przy kosztach produkcji. Ta gałąź naprawdę mocno cierpi. Z mojego punktu widzenia, no ta pszenica dobrze, że odbija. To już jest fajny poziom, jak te 1300 jest. Po 1200 żal by było sprzedać, tak? Skoro wcześniej było 1400, właściwie 50, żal by było to puścić po 1200 zł, no ale jakby było trzeba, wiadomo, że przyjdzie wiosna, przyjdą zobowiązania, to towar trzeba pognać. Rzepak niestety, no niestety, stety, niestety, w parze zarówno z paliwem, jak i ze zbożami nie idzie. No wiadomo, że rzepak jest też częścią paliw, tak? Częścią dodatków do paliwa, tak? Rzepak w ostatnich dniach, właściwie w ciągu 2 tygodni staniał o blisko 700 zł, co jest, uważam, bardzo dużą obniżką. Nie wiadomo, czym to jest spowodowane. Mówi się, że gdzieś tam jakaś kanola płynie do kraju, że coś tam towaru będzie tak naprawdę sprowadzone. Ciężko tutaj mówić. Ja też uważam osobiście, że rzepak jeszcze odbije. W rzepaku teraz tutaj był u mnie Krzysztof z Jacagry. Wziął próbki, niestety w rzepaku mam rozkruszka. Może to też za sprawą tego, że część rzepaku była po prostu dwuletniego, dosypany świeży, cały stary niesprzedany. Musimy zrobić porządek. Pszenica w tym samym magazynie. Na szczęście robaka nie ma, ale też jeśli myślicie o sprzedaży w niedługiej odległości, proponuję sprawdzić swoje magazyny. Słyszy się tutaj u mnie bynajmniej w okolicy, że bardzo dużo szkodników, bardzo dużo robaka, tak, czy to rozkruszka, czy wołka. Wołka może mniej, to gdzieś tam strychy, magazyny u góry, ale sprawdzajcie swoje magazyny i interweniujcie, bo no później to jest wiadomo problem, od ręki nikt tego nie wygazuje, później wiadomo ma to jakiś tam zapach, tak, którego trzeba się pozbyć, trochę ten towar musi poleżeć. No a my kręcimy godziny, kręcimy kilometry ładowareczką, widzicie, idzie to całkiem sprawnie, pogadane, czas leci. No. Jeszcze godzinka, gdzie godzinka, pół godzinki i kurnik będzie ogarnięty. Zostaną jeszcze dwa mniejsze. Tamto w ogóle będzie pewnie mało towaru, chociaż trochę gorzej do wyrzucania, więc czasowo pewnie wyjdzie podobnie. Jak już będziemy to wywozili, to pójdzie naprawdę bajerancko, bo tylko załadować z kubki, to ile zestaw ładuje? 5 minut będę ładował zestaw z placu. Dłużej zejdzie się na trasie. Nie wiem, czy do wywożenia będziemy brudzili dwa zestawy, czy jeden. Też a propos towarów. O, pogubiłem, no, brawo. Za duża czapa na raz. A propos towarów, zjeżdża do mnie już jakiś tam pomiot, też do stosowania. Pomiot, obornik kurzy, tak, od broilerów zjeżdża. No, dzisiaj miał być dostawy, ale niestety warunki no nie pozwalają na... O, dupa się podniosła. Za bardzo wysunięte, no, taka czapa 1,5 tonki waży razem z krokodylem na pewno. Warunki nie pozwalają na przyjazd tira. Oho, ho, tu słomek pogubił. Zaraz to ogarniemy, żeby po tym nie jeździć. Dzisiaj na wschodzie jakieś tam opady śniegu nadają. U nas raczej bida ze śniegiem, z opadami, z deszczem. Jakieś tam mrzaweczki jedynie, to tam właściwie żaden opad. No i jedyneczka, najfajniejszy kurnik do wyrzucania. Wygodnie, bez słupów, bez niczego. Takie budynki powinny być właściwie wszystkie. Dobra, myślę, żeby nie przedłużać, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć.